E, Siemaneczko, z tej strony Harrini, to już moja druga sztuczka na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę bardzo ciekawą sztuczkę z kartami. No to tak, mamy tutaj po trzy karty czerwone i czarne, prawda? Widzicie to. E, dobra. Widzicie je? Dobra, ja je rozłożę tak. I będę je kładł na przemiennie, prawda? Widzicie, że kładę je na przemiennie, prawda? Jaka... W... Mm, jeśli dam radę was zaskoczyć, zostawcie subskrypcję albo lajkujcie mój kanał. Dobrze? To patrzcie, co się stało.